Pokazuje. Dobrze, szanowni państwo, a, rozumiem, że chcecie, żebym zaczął nie od nie wykład, tylko od jakiegoś oświadczenia, tak?
Przepraszam, ja bym chciała jeszcze coś powiedzieć. Czuję się zbulwersowana treścią wyroku, przy którego wydaniu pan uczestniczył.
Dobrze, proszę.
Orzeczenie, iż artykuł cztery a ustęp jeden punkt drugi ustawy o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży jest niezgodny z konstytucją, będzie miało poważne konsekwencje, w szczególności dla mnie i dla moich rówieśniczek, które marzyły o założeniu rodziny w bliższej bądź dalszej przyszłości. Fakt, iż nie zgłosił pan zdania odrębnego, świadczy o tym, że nie ma pan pojęcia o tych konsekwencjach, w związku z czym w podziękowaniu za wiedzę, którą otrzymuję od pana na naszych wykładach, chciałabym teraz podzielić się z panem wiedzą, którą mi udało się zdobyć. Po pierwsze, zespół Patau, którego śmiertelność w ciągu pierwszego miesiąca jest na poziomie siedemdziesięciu procent. Po drugie, zespół Edwardsa, którego śmiertelność jest na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu procent. Między innymi dzięki panu każda kobieta, nawet ta, która tego nie chce, będzie musiała donosić ciążę, przy czym prawdopodobnie będzie ryzykować również swoje zdrowie, a nawet życie. Łatwo jest mi sobie wyobrazić, iż kobieta nosząca w sobie płód z którąś z tych wad, czy też inną, ma również gromadę innych dzieci. Jestem bardzo ciekawa, co by pan profesor powiedział tym dzieciom, gdyby ich mamusia przez nakaz donoszenia dziecka z wadą wrodzoną skończyła w grobie. Czy umiałby pan spojrzeć tym dzieciom w oczy? Czy umiałby pan przeprosić, że przez pana osobiste przekonania, albo nawet nie pana, bo być może ktoś je panu narzucił, te dzieci już nigdy nie będą mogły przytulić się do swojej mamy? W optymistycznej wersji te dzieci będą mogły przytulać się do mamy. Jednak ona prawdopodobnie nie będzie miała tyle czasu i miłości, aby obdzielić nimi wszystkie dzieci, ponieważ dzieci z wadami wrodzonymi potrzebują znacznie więcej czasu i miłości rodzicielskiej niż przeciętne dziecko. Artykuł trzydziesty ósmy Konstytucji głosi, że Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Chciałabym to odnieść do zespołu Turnera. Na dziesięć tysięcy ciąż w Polsce tylko sto dzieci z tym zespołem będzie w stanie przeżyć poza organizmem matki. Ta setka będzie leczona jedynie objawowo, gdyż nie istnieje leczenie przyczynowe. Oczywiście będzie ona wymagała codziennej opieki do końca swojej egzystencji. Celowo zacytowałam konstytucję, która mówi o ochronie życia. W pozostałych dziewięciu tysiącach ciąż dojdzie do poronienia, więc o jakiej ochronie życia mówimy w tym przypadku? Nie powinien pan, tym bardziej jako mężczyzna, który nigdy w życiu nie nosił i nie będzie nosił sobie dziecka, decydować o tym, czy ja mam dopuszczać się heroizmu i rodzić płód czy dziecko posiadające tą czy inną wadę genetyczną.
Artykuł trzydziesty trzeci ustęp pierwszy Konstytucji kreujący zasadę równości kobiet i mężczyzn stanowi, iż kobieta i mężczyzna w Rzeczypospolitej Polskiej mają równe prawa w życiu rodzinnym, politycznym, społecznym i gospodarczym. Ale przepraszam bardzo, ja nie czuję się z panem równa. To nie pan będzie nosił w sobie dziewięć miesięcy płód, mający i tak małe szanse na urodzenie. To nie pan przez dziewięć miesięcy będzie otrzymywał gratulacje od rodziny i znajomych. To nie pana przez dziewięć miesięcy będzie od wewnątrz rozdzielał ból. To nie pan prawdopodobnie zrezygnuje z kariery prawniczej przez dziecko, którym trzeba opiekować się przez większość dnia do końca jego życia. To ja, mimo iż konstytucja mi jako kobiecie zapewnia równe z panem prawa, nie jestem panu równa. Panie profesorze, ale ja wiem, że moje życie pana nie obchodzi. Dlatego proszę, aby wyobraził sobie pan, iż dotyka to pana córki, czy może wnuczki, bo podobno wnuki kocha się nawet bardziej niż dzieci. Czy będzie pan mógł spojrzeć w oczy ciężarnej wnuczce, która wie, że nosi w sobie płód nieodwracalnie upośledzony? Czy nie będzie miał pan wyrzutów sumienia, że nie dał jej pan prawa wyboru? Czy wnuczka będzie mogła oskarżać pana o zabawę w naśladowcę Boga, który zabierał, zabrał jej wolną wolę, którą Bóg jej ofiarował? Myślę, że tak, ale to już zostawiam panu do samodzielnej refleksji. Już dość tych przykładów, przejdźmy do meritum. Kodeks etyki nauczyciela akademickiego Uniwersytetu Gdańskiego stawia pewne wymagania nauczycielom akademickim. Nie będę ich teraz cytować, gdyż masz, mam nadzieję, że akurat z tym udało się panu zapoznać ze zrozumieniem. Uważam, że nie spełnia pan chociażby obowiązków zawartych w paragrafie czwartym. Jako studentka, a tym bardziej jako kobieta, nie wyobrażam sobie uczęszczania na zajęcia, a tym bardziej na egzamin do kogoś, kto kilka dni temu podeptał moje prawa. Dlatego apeluję do pana o rezygnację z pracy na naszej uczelni. Być może jest pan specjalistą z zakresu prawa pracy, jednak konstytucjonalista z pana marny. A co najważniejsze, mam wrażenie, że zapomniał pan, czym jest człowieczeństwo i właśnie tym motywuję swoją prośbę.
Dobrze, czy mogę odpowiedzieć?
Brawo!
Zgadzamy się ze wszystkim.
Też nadmienić, że koleżanka mówiła chyba w swoim imieniu, bo na pewno nie
Dodać, zgadzam się w pełni.
Wolność!
Tak, proszę Państwa, czy da
Wolność!